Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, dzisiaj geopolitycznie, ale jednak mroczno. Proszę Państwa, o tym, że rozpoczęły się łapanki w Stanach Zjednoczonych, gdzie policyjna agencja, czy agencja antyimigracyjna, czy imigracyjna, zwana I C E, wyłapuje nielegalnych imigrantów na budowach, w sklepach, na ulicach, w różnych miejscach. Mają listy proskrypcyjne, ale też i przyjmują zgłoszenia telefoniczne. Ludzie donoszą na swoich sąsiadów, że nielegalnie przebywają w Stanach Zjednoczonych. Brzmi to, przynajmniej u nas w kraju, dosyć znajomo, prawda? Ale to nie jest koniec, bo teraz przychodzi drugi etap. Otóż okazuje się, że raptem wczoraj Donald Trump, aktualnie urzędujący prezydent Stanów Zjednoczonych, podpisał dekret nakazujący przygotowanie bazy w Guantanamo na przyjęcie co najmniej trzydziestu tysięcy nielegalnych imigrantów. W bazie wojskowej Guantanamo, która jest położona na Kubie, był ośrodek, czy też jest fizycznie, chodzi o infrastrukturę, przygotowany ośrodek dla migrantów, który był wykorzystywany po trzęsieniu ziemi nad Haiti w dwa tysiące dziesiątym roku, gdy tam, gdy z Haiti uciekało wielu ludzi, bo haitański rząd sobie nie radził, byli przerażeni, stracili domy, w zasadzie dobytki, wszystko. Próbowali przedostać się do Stanów Zjednoczonych, tam byli przez jakiś czas przytrzymywani, żeby później ich przesyłać dalej. Ale to był ośrodek, można powiedzieć, taka infrastruktura dosyć prowizoryczna, podstawowa. Teraz z kolei wraca mroczna przeszłość obozu Guantanamo. trzydzieści tysięcy łóżek, tak twierdzi Donald Trump, że jest przygotowanych. No, prawda jest zgoła odmienna. Proszę Państwa, w bazie Guantanamo, gdzie pamiętacie z historii, byli przetrzymywani terroryści bez żadnego wyroku, tak po prostu byli tam przetrzymywani. To miejsce jest owiane bardzo złą sławą. Teraz znowu ma powstać obóz dla imigrantów. Trump zapowiada, że tam trafią najgorsi z najgorszych, którzy zamiast trafić do amerykańskich więzień, o ile to zostaną tam umieszczeni. Nie wiem, czy na podstawie jakichś przepisów antymigracyjnych, czy może wyroków sądów. I pytanie, czy będą to ci najgorsi z najgorszych, czy też obóz Guantanamo stanie się obozem dla wszystkich migrantów, których z jakichś względów nie mogą z kraju bezpośrednio przewieźć do kraju pochodzenia. Proszę Państwa, gdy czytałem te informacje, amerykańscy dziennikarze przerażeni, szczególnie, że społeczeństwo amerykańskie bardzo negatywnie oceniało historię tego więzienia w Guantanamo, które teraz, bo to nie tylko baza wojskowa, tak, ale i więzienie w Guantanamo, które ma zostać otwarte ponownie dla nielegalnych imigrantów. Tłumaczenie administracji Trumpa, że to dla najgorsi z najgorszych, że tam trafią osoby, które miały konflikt, poważny konflikt z prawem, czy członkowie gangów, proszę Państwa, to oczywiście są takie założenia, by uspokoić opinię publiczną, aby przekonać ją do tego, że otworzenie takiego obozu, to więzienie trudno nazwać, taki powiedzmy obóz filtracyjny, detencyjny, gdzieś tam pojawia się myśl, że wygląda to, jakby to był obóz koncentracyjny. Trudno oprzeć się takiemu wrażeniu. trzydzieści tysięcy łóżek, których tam oczywiście nie ma. Dziennikarze C N N sprawdzili, że baza Guantanamo nie jest przygotowana na przyjęcie trzydziestu tysięcy imigrantów. Owszem, sam ośrodek, czy też cała infrastruktura umożliwia przyjęcie określonej liczby osób, żeby ich tam zamknąć, ale z pewnością nie, żeby stworzyć im warunki do godnego bytowania. No, proszę Państwa, albo zachowujemy się w sposób humanitarny zgodnie z umowami międzynarodowymi, albo będzie to, nomen omen, wolna Amerykanka. Zwolennicy takiej polityki antymigracyjnej powiedzą, no ale skoro ci ludzie nielegalnie przebywają w Stanach Zjednoczonych, no to muszą się liczyć z tym, że zostaną deportowani. A to ja odpowiadam, a i owszem, to bardzo proszę ich deportować do krajów pochodzenia, skoro podjęto taką decyzję, by się ich z kraju pozbyć, czyli wszystkich tych, którzy w zasadzie budowali Stany Zjednoczone przez ostatnie dekady, bo wykonywali najcięższe, najtrudniejsze prace, najgorzej płatne, tak budowano potęgę Stanów Zjednoczonych, teraz będą wyrzucani. Zasłanianie się tym, że to członkowie gangów czy przestępcy, no owszem, na pewno część z nich miała problemy z prawem, ale z tego, co już wiadomo, są wyłapywani pracownicy na przykład na budowach, czy w innych miejscach, czy w takich zakładach pracy, które szwalniach, czy innych zatrudniają nielegalnych imigrantów, są wyłapywani, wiadomo, Takie miejsca pracy tracą swoich pracowników, już nowych mieć nie będą. To wszystko się odbije na amerykańskiej gospodarce za jakiś czas, no ale nad tym w tej chwili Donald Trump się nie zastanawia. Ale przerażające jest to, że wpadł na taki pomysł, by znowu otworzyć więzienie w Guantanamo, bo to się do tego sprowadza. Oczywiście świat będzie protestować, świat będzie zwracać na to uwagę, że to jest niedopuszczalne. Ale Amerykanie robią, co chcą. To jest to, o czym też wielokrotnie mówiłem, że Trump nie liczy się z opinią publiczną, nie liczy się z opinią publiczną międzynarodową. On będzie robić to, co chce. Nawet też i Kuba zabrała głos, że to skandal, że to więzienie będzie znowu otwarte. No akurat reżim kubański nie powinien się wypowiadać na temat więzień, co nie zmienia faktu, że więzienie Guantanamo zostało skrytykowane praktycznie przez wszystkie kraje. Owszem, były też i głosy, że to więzienie w Guantanamo było potrzebne, konieczne ze względu na bezpieczeństwo państwa. To był też taki, zresztą dalej jest taki ciekawy wytrych, że zagrożenie bezpieczeństwa narodowego powoduje, że daną osobę można bez wyroku gdzieś zamknąć. O amerykańskich więzieniach, też i na całym świecie, więzienia C I A, przecież pamiętacie Państwo, jak też i w Polsce była coś sytuacja, że odkryto takie nielegalne więzienie, w to był zaangażowany były premier Leszek Miller. Ta sprawa została, no nazwijmy to, zamieciona trochę pod dywan, żeby już do tego nie wracać. Ale takie więzienia na całym świecie, miejsca, gdzie przetrzymywano terrorystów, które nadzorowała Centralna Agencja Wywiadowcza, były, są i prawdopodobnie będą. Znacie też je Państwo na pewno z realizacji filmowych, choć może mają charakter bardziej fabularny, taki beletrystyczny, także gdzieś są takie ośrodki na całym świecie, gdzie agencja, amerykańska agencja wywiadowcza przytrzymuje, przetrzymuje, przepraszam, przetrzymuje, przetrzymuje terrorystów, tam by ich przesłuchać w dynamiczny sposób. No i teraz później następuje ich przewiezienie właśnie do więzienia w Guantanamo. Wszyscy protestowali przeciwko temu więzieniu, ostatecznie zostało zamknięte, ale zamknięte w tym kontekście, że nie przebywają tam już ci, którzy w nim przebywali. Natomiast sam kompleks więzienia Guantanamo przy amerykańskiej bazie morskiej cały czas istnieje. Do tego jeszcze dodajmy ten ośrodek dla migrantów, który był używany dla tych migrantów z Haiti. Teraz ma to zostać połączone, wzmocnione. Dziennikarze amerykańscy też zauważają, że aby w ogóle można było mówić o jakimkolwiek tam działającym ośrodku, potrzeba będzie co najmniej trzech tysięcy ludzi, personelu wojskowego bądź personelu jakichś służb, który miałby ten ośrodek nadzorować. Oczami wyobraźni tylko sobie możemy bo tak zobaczyć, że te trzydzieści tysięcy łóżek to jakiś abstrakt, że ten ośrodek wcale nie będzie jakimś ośrodkiem tymczasowym dla migrantów. Tam prawdopodobnie trafią kolejne tysiące nielegalnych imigrantów, z którymi nie bardzo będzie wiadomo, co zrobić, gdzie ich wywieźć, bo też i rządy krajów, z których ci ludzie pochodzą, zaczynają protestować, mówią, ale zaraz, dlaczego wasze wojskowe samoloty bez naszej zgody mają przylatywać do naszego kraju? Też musimy się na to przygotować. Jesteśmy suwerennym państwem. Co to znaczy, że wojskowy samolot Stanów Zjednoczonych sobie tak wleci w naszą przestrzeń powietrzną, wyrzuci na lotnisku naszych obywateli, którzy kiedyś z, tego, z naszego kraju wyjechali i teraz e, jakaś umowa, jakaś decyzja, jakieś spotkania, no bądźmy, zachowujmy się w sposób cywilizowany, prawda? E, Też trzeba dać szansę, by tym ludziom przygotować miejsce, bądź otoczyć ich jakąkolwiek opieką. Kwestia też i przestępców, tak? No bo jeżeli mówimy o osobach, które są podejrzewane o udział w gangach, to wywożenie takich przestępców do kraju pochodzenia, no to też trzeba pozwolić temu krajowi, którego pochodzą, żeby się przygotował na to, przygotował jakieś, jakieś areszty, bo jeżeli ci ludzie są skazani bądź są zagrożeniem dla bezpieczeństwa państwa, to też służby danego kraju muszą zareagować. Czyli można traktować krajów Ameryki Południowej chociażby jako jakiegoś kompletnego trzeciego świata już, pozbawionego cywilizacji. Brazylia też już zaczyna się powoli buntować. No doprowadzi to do szeregu konfliktów międzynarodowych, już w zasadzie doprowadziło, a sytuacja robi się coraz bardziej niezręczna. Ja powiem Państwu, że jak przeczytałem te informacje, zbierałem je, stąd może dzisiaj, może moje trochę niewyspanie, ale się powiem, chciałem przebić przez wszystkie komentarze też amerykańskich dziennikarzy, też i wypowiedzi zwykłych ludzi. To muszę Państwu powiedzieć, że to widmo Guantanamo, samo hasło, tak, obóz czy więzienie Guantanamo powoduje, że ludzie są przerażeni. Są również przerażeni ci nielegalni imigranci, którzy nie zrobili nic złego, ale dokładnie wiedzą, czym był, czy też czym było więzienie w Guantanamo.
Pytanie, co z dziećmi, co z kobietami w ciąży. To są pytania, które jeżeli je zadamy i spojrzymy na obóz Guantanamo, czy więzienie Guantanamo, to zaczyna być naprawdę przerażające. Chętniej przeczytam komentarze Państwa, tych, którzy mieszkają w Stanach Zjednoczonych, jakie są Wasze wrażenia, czy to, co się mówi na ulicach, w domach, jaka jest reakcja zwykłych ludzi w Stanach Zjednoczonych właśnie dotycząca otworzenia na nowo tego obozu więzienia Guantanamo. Ja Państwa zapraszam dzisiaj na dwudziestą na live'a, a tymczasem będziemy się widzieć o czternastej zero zero w kolejnym materiale, na który już teraz Państwa zapraszam. Do zobaczenia.